Znaki Zodiaku a karty Tarota. Odkryj sekretny język wszechświata. Twoja dusza a karty Tarota. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne karty Tarota wciąż do ciebie wracają? Albo czemu twoje cechy znaku zodiaku czasem wydają się walczyć z twoimi wewnętrznymi pragnieniami? Sekret tej pozornej sprzeczności tkwi w głębokim, magicznym połączeniu między astrologią a tarotem. Przedstawiam Ci wyjątkowego ebooka Znaki Zodiaku a karty Tarota. To nie jest kolejny przewodnik z suchymi interpretacjami. To klucz do odczytania twojej osobistej, kosmicznej mapy duszy. W środku odkryjesz, które karty wielkich i małych arkan są twoimi naturalnymi sprzymierzeńcami, a które stanowią wyzwanie, w zależności od twojego znaku słonecznego. Jak żywioły twojego znaku, ogień, ziemia, powietrze, woda, wpływają na to, w jaki sposób postrzegasz świat i jakich kart potrzebujesz, by się zrównoważyć. Odpowiedzi na twoje pytania, które pomogą ci zastosować tę wiedzę w codziennym życiu, w miłości, pracy i rozwoju osobistym. Nie czekaj, aż przyszłość sama ci się odsłoni. Weź stery swojego życia w swoje ręce. Znaki Zodiaku a karty Tarota to przewodnik, który pomoże ci zrozumieć swoją unikalną drogę, pogodzić wewnętrzne sprzeczności i świadomie kreować swoją rzeczywistość. Twoja podróż do głębszego samopoznania zaczyna się teraz. Poznaj język, w którym twoja dusza rozmawia z wszechświatem. E-booka możesz zakupić na mojej stronie, a książkę w wersji papierowej na platformie Amazon. Zapraszam!